Budowanie trwałych, mocnych relacji i więzi wymaga czasu i cierpliwości. Czy dzisiaj mocne, trwałe relacje i więzi między ludźmi są naprawdę potrzebne? Skoro świat pędzi, życie mamy tylko jedno i najważniejsze to z niego korzystać, żyć pełnią życia. Wokół tylu ludzi zawsze znajdzie się ktoś, z kim można dojechać do kolejnego przystanku. Jednak wielokrotne zmiany przyjaciół lub związków wcale nie poprawiają ich jakości, a echo utraconych relacji i zerwanych więzi rezonuje poczuciem osamotnienia i wewnętrznej pustki. Szukanie ukojenia w kolejnej przyjaźni czy miłości jest nierzadko plasterkiem przykrywającym ranę, a nie ją leczącym. Często popełniamy te same błędy, które prowadzą do identycznych skutków. Stajemy się tylko coraz bardziej okaleczeni. Każdy z nas w inny sposób okazuje miłość, przyjaźń czy przywiązanie. Posługuje się innym językiem miłości lub pewną ich kombinacją. Może zamiast obrażać się, porzucać i zrywać więź, warto ją przeanalizować i uratować. Nauczyć się języka osoby nam bliskiej, przyjaciółki, męża, żony, kolegi, dziecka, rodzeństwa, bo słabe więzi to również nasza słabość. Pomyśl o tym.